Dzień dobry, gośćmi Radia Parada są dzisiaj trzy panie. Pani Katarzyna Hans, Aneta Witczak i Anna Janecka z Beauty Center z Pabianic. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o pielęgnacji ciała, twarzy, czego jeszcze, no bo będzie tych tematów sporo.
Porozmawiamy również o stylizacjach, trendach, które nadchodzą.
I mimo że te tematy tak naprawdę tak na pierwszy rzut oka dotyczą kobiet, to zaczniemy od tego, czy mężczyźni przychodzą do salonów i z jakich zabiegów korzystają, bo
Miejsce, w którym pracujemy, ma o tyle potencjał, dlatego że jest u nas siłownia i fitness i sporo mężczyzn przychodzi już na tą siłownię i oni u nas też zostają.
Korzystają też właśnie z zabiegów.
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim tutaj najwięcej z zabiegów, których mężczyźni korzystają, to są przede wszystkim masaże.
no właśnie,
To jest taka największa grupa zabiegów, z których właśnie oni korzystają. Aczkolwiek nie jest też tak, że mężczyźni nie przychodzą na zabiegi takie pielęgnacyjne na twarz na przykład, czy na ciało, bo są też tacy mężczyźni i oni przychodzą jak najbardziej.
Mężczyźni też bardzo dbają o paznokcie, też przychodzą na zabiegi pielęgnacyjne.
zadbane dłonie to podstawa.
Dokładnie.
I przychodzą na taki manikir, ale chyba nie malują sobie na jakiś kolor paznokci.
Przychodzą. Nie zdarzyło mi się nigdy na przykład, żeby pan poprosił o umalowanie.
A wybierają jakiś neutralny może odcień?
Raczej nie malujemy mężczyznom paznokci, chyba że czasami, czasami odżywka jakaś, jak pan ma zniszczone paznokcie, ale cieszymy się, że coraz więcej panów dba o siebie i robią ten manikir, pedikir, bo jest to naprawdę bardzo ważne.
Ale zawsze pytamy się z uśmiechem.
Mhm. W jakim wieku to są mężczyźni?
No to jest różnie, ale tak mniej więcej od dwudziestego siódmego do pięćdziesiątego piątego.
Często się pojawiają w salonie w tygodniu? To jest na przykład jednorazowa wizyta, czy faktycznie przychodzą cyklicznie?
Ja mam klientów, którzy przychodzą systematycznie, także e, korzystają i z masaży systematycznie, ale też z zabiegów na twarz, z modelowania też jak najbardziej, też dbają o to.
Różnie.
Powiedziała właśnie Pani o tych zabiegach na twarz. No właśnie, za oknem już mamy wiosnę. Te temperatury niedługo skoczą do dwudziestu stopni. Jak dobrze przygotować skórę twarzy, w ogóle skórę całego ciała do tego okresu? No bo po zimie to zazwyczaj ta skóra jest zmęczona i szara. Na jaki zabieg powinnam się udać do Was, żeby faktycznie odżywić i dobrze przygotować tą, tą skórę?
Wiadomo, że skóra po zimie jest przesuszona. Działanie niskich temperatur, a także ogrzewanie w mieszkaniach też przyczynia się do tego, że ta skóra jest bardzo sucha. Przede wszystkim powinniśmy najpierw zacząć od peelingów, czyli złuszczenia tego naskórka. Wtedy dopiero skóra jest przygotowana żeby, na to, żeby przyjąć odpowiednie kosmetyki nawilżające i odżywiające. Polecamy tutaj serię mikrodermabrazji, a także peelingi chemiczne, które bardzo ładnie złuszczają skórę. Na tak przygotowaną skórę polecamy różnego rodzaju zabiegi nawilżające, odżywiające, a także odtoksyczniające komórki skóry. Są to zabiegi, które w naszym salonie wykonujemy. Bardzo silną, bardzo silnym zabiegiem, który regeneruje skórę, jest Intraceuticals. Jest to nawilżenie skóry za pomocą kwasu hialuronowego, który wprowadzamy do skóry przy pomocy tlenu pod wysokim ciśnieniem. Jest to zabieg bardzo przyjemny, nieinwazyjny. Skóra od razu po zabiegu wygląda ładnie.
A jeżeli na przykład nie mam możliwości dostać się do salonu z różnych przyczyn, to czy mogę zorganizować sobie takie małe spa w domu? Za pomocą jakich kosmetyków?
Na przykład takich domowej receptury się mówi.
Pewnie, że można zrobić sobie takie domowe spa. Naj, takim najzwyklejszym peelingiem jest na przykład peeling z otrębów pszennych, czy może mogą być to też zmielone ziarenka jakieś. Dodajemy do tego troszkę miodu, cytryny i robimy sobie taką miksturę. Możemy to nałożyć w postaci maski lub złuszczyć sobie okrężnymi ruchami na skórek, czyli właśnie wykonać sobie peeling.
Dziękuję Wam bardzo.